Nie ma nic. <laughs> Za linkę, puściutko. Jak realnie taka folia funkcjonuje, ile kosztuje. No cóż, czas zaprosić Kobrę. Tomasz Kobra, Żaku, Paweł Pablo. Żeby być świadomym i nie dać się oszukać. Powiedz mi, czy znasz jakieś tam szery bajery, jak to wraperzy i firmy wraperskie, no po prostu troszeczkę wyłudzają kapuchy od klientów. Moi kochani, wiecie, że dla mnie kontrowersyjne tematy nie były nigdy niczym ciężkim. Prawda? Doszliście się, że na moim kanale widać rzeczy, których inni po prostu nie publikują albo boją się mówić głośno. No ja się nie boję. Ja mam to wszystko gdzieś. <laughs> I mówię, co myślę. Widzimy Mustanga rozebrany. <laughs> Nic nowego na kanale, ale tym razem rozebrany przez nas, umyślnie. Pierwszy raz, gdybym tak rozbierał Mustanga, to bym nawet się cieszył. Ruszamy właściwie z największym projektem wolnosącego samochodu w Polsce. Ale nie mówię tu o projektach Liberty Walk, czyli z poszerzeniami, tylko o projekcie typowo streetowym. Robimy najszybszego wolnosącego Mustanga w Polsce 5.0 V8 w automatycznej skrzyni sześciobiegowej. I postaramy się, by wyglądał też najładniej. Projekt jest przygotowywany. Tak naprawdę wiem, że wiele osób myślało, różowa folia, jak nie wiecie, o co chodzi z folią. Palce działajcie. Jak nie wiecie, o co chodzi z folią, w tym filmie pokazałem, jaką będzie folia na tym samochodzie położona, ale tak naprawdę, czy to taki różowy? Będzie sztos, będzie sztos. Ale dzisiaj chcę podzielić się z wami moją wiedzą i myślę, że ten materiał jest warty, biorąc pod uwagę, że wszyscy interesujecie się motoryzacją, każdy z was kiedyśkolwiek będzie miał samochód, albo już ma samochód, albo w przyszłości będzie chciał coś fajnego zrobić ze swoją furą, jestem tego wręcz pewny. Dlatego stwierdziłem, że podzielę się z wami wiedzą. Dzisiaj wystąpię ja oczywiście, wystąpi też Kobra, Tomek, który opowie wam o kilku fajnych sprawach związanych z wrappingiem, czyli oklejaniem samochodów folią każdego rodzaju.
Bo chciałbym, żeby moja widownia była świadoma i po prostu, kolokwialnie mówiąc, nie dała się wyruchać. <laughs> Słuchajcie, ja oklejałem wiele samochodów i wiele razy się naciąłem na tak zwanych oszustów z folią, którą oklejałem samochody. Na kapuchę po prostu wytrzepali mnie, nie? Jak byłem młodszy, nie miałem pojęcia i wiedzy o tym zbyt, zbyt dużej. Jakby teraz ta świadomość o folii jest dużo większa, o kosztach, ale uważam, że wciąż jest wiele osób niedoinformowanych, które nie mają świadomości tego, jak realnie taka folia funkcjonuje, ile kosztuje i jak to wygląda ze strony technicznej. No to może zacznę od tej gorszej historii. Kiedyś miałem taki samochód, o której marki nie mogę powiedzieć, ponieważ wstydzę się, że taki samochód miałem, ale miałem. <laughs> Starsi widzowie, no, będą wiedzieli. No, nowsza publiko, przepraszam, ale nie chcę do tych czarnych czasów wracać. I ja tam zostałem wyruchany w kosztach folii około 5000 mniej więcej, czyli folia, która by wyszła za powiedzmy 10-12 metrów, bo oklejałem tylko tam fragmenty samochodu po bokach, wyszłoby maksymalnie z 2000 zł, o nie, z 1500, ja zapłaciłem piątkę za to albo siódemkę, dokładnie nie pamiętam, też nie chcę mówić kto, gdzie i kto mi to zrobił, po prostu zostałem dla siebie. Ale tutaj Was trochę oświecę. Na oklejenie Mustanga, tak? Jest to samochód dość długi, dość szeroki, no Mustang jest sporą furą, jest to pony car, oczywiście jest to samochód gabarytami podobny do Camaro, ale na przykład mniejszy od Dodge'a Challengera, no Dodge Challenger też jest krowa wielka, jest to naprawdę ogólnie spory samochód, no mniej więcej jak Audi A5, Fastbacku i tak dalej, no spora fura. Jak myślisz, ile mniej więcej taka dobra, naprawdę porządna folia, weźmy pod uwagę folia, jakiś połysk, jakieś tam diamenciki, fajna, naprawdę spoko, nie jakaś klasyczna folia, nie jakiś stały kolor, tak jak tu mamy stały kolor, tylko jakiś taki bajer. Wyszłoby za taki samochód. Tutaj każdy może teraz w komentarzu napisać, dam wam jakieś 5 sekund na napisanie waszej liczby przypuszczalnej w komentarzach, zobaczymy, czy mieliście rację. Uwaga, 5 sekund. Super. Oklejenie takiego samochodu folią z marki Avery, Avery Dennison, czy jakoś tak, jak to się czyta, nie wiem. Czyli bardzo wysokojakościowej folii, moim zdaniem mojej ulubionej Avery to moja ulubiona folia. Jest dość droga. Oklejenie takiego samochodu kolorem nie jakimś mega, mega hardkorowym, powiedzmy chrom, tylko z tych półki średniej, bo półka wysoka to chromy, <laughs> więc półka średnia też jest zarąbista. Wychodzi mniej więcej za folię w granicach 3000 zł. Dokładnie, sama folia 3000 zł oczywiście brutto, mniej więcej wyjdzie za taki samochód maksymalnie do 4000. Moja folia, którą okleiłem Mustanga, wyszła dokładnie 3200 brutto i zamówiliśmy 25 metrów. A tak naprawdę na ten samochód wystarczy zamówić 21 metrów bieżących. Więc jak idziecie do jakiegoś studia w wrappingu, gdzie będą okleili wam furę, to pytacie się po pierwsze, a ile metrów bieżącej folii pan chce na ten samochód położyć? I on wam poda liczbę jakąś kosmiczną, to puknijcie się w łeb Bo maksymalnie 25 metrów na furę. Tak klasycznie. No, oczywiście mówimy o samochodach typu właśnie wielkości Mustanga. 25 metrów to jest świat i ludzie. Zostawiamy sobie możliwość na błędy, na ponowne klejenie, nawet wykorzystanie nadmiar folii. No. A tak na styk to 21. Jak chcesz przyoszczędzić i liczysz, że masz mega dobrego wrapera, który nie popełni błędu, to 21 metrów wystarczyłoby idealnie, bo tak jest mniej więcej mierzone na Mustanga, jak sprawdzaliśmy. Więc jak widzisz, folia 3-4 tysiące, nie więcej. Nie daj się załatwić i oszukać. Jedynymi drogimi foliami, które są naprawdę horrendalnie drogie, są bardzo ciężkie w obróbce i kładzeniu, to są takie folie, jak na przykład założył Wojtek Gola. Wojtek Gola założył teraz czarny chrom. Szkoda, że ze mną nie pogadał, bo jakby Wojtek bardzo często pytał mnie o samochody. Bo wiem, że ta folia... Wojtek! Wojtek! Ta folia za rok nie będzie wyglądała tak jak teraz. Dlatego moja rada, jak już ją założyłeś, to połóż na nią konkretną ceramikę. Mam nadzieję, że już to zrobiłeś. Minimum dwuletnią Fireballa, bo Wojtek, chrom się psuje, moi kochani, chrom się psuje, matowieje, powstają na nim grudki, robi się taka skórka pomarańczy z użytkowaniem chromu, dlatego ja nigdy nie położę chromu, nigdy nie chciałem. I przede wszystkim, kiedy kładziecie chrom na samochód, to są bardzo drogie folie, nawet po 10-15 tysięcy za sam materiał, to nie macie gwarancji od firmy wraperskiej, która okleja samochód na tą folię, ponieważ na większość chromów nie ma gwarancji. Na folię poza chromami są gwarancje i tak dalej, i tak dalej, jeżeli chodzi o ten aspekt. No dobra, czyli tak, nie udacie się oszukać już, jeżeli chodzi o ceny samego materiału, czyli tego, co będziecie kładli na samochód. Teraz musicie doliczyć kilka innych pierdół. Powiedzmy, ja chcę położyć pasy na Mustanga i będą chromowane. Tak, no przed chwilą mówiłem, że chromu nie używa, tak, całego samochodu w chrom nie okleję, no bo... No nie. <laughs> Nie mój gust. Ja lubię clean look, ja lubię street. Ale pasy będą w chromie. Ile byś obstawiał? Cała długość. Ile metrów bieżących? Potrzebujesz maksymalnie 3 metrów bieżących. My zamawiamy 2. Liczymy, że na styk się zmieścimy i koszt 2 metrów bieżących to będzie około 600 zł, 700 zł. Jeżeli weźmiemy awerkę, to 1000. No, <laughs> więc sporo. Ale nie bierzemy awerki, bo to jest bez sensu w tym wypadku i weźmiemy jakiegoś techa. Nie jestem pewny, akurat tej marki nie znam, ale weźmiemy to, ponieważ Kobra, czyli Tomek, który będzie oklejał ten samochód, który współpracuje właśnie z Fine Auto, gdzie ogólnie przeprowadzamy wizualną poprawkę całego tego samochodu, bo oklejanie to jest tylko pikuś, tutaj wszystko widzicie jest zdjęte nie bez powodu, po pierwsze do oklejania, a po drugie większość elementów będziemy w tym samochodzie zmieniali. Dobra, no to co? W szoku jesteś, nie? Za dwa pasy od 500 do tysiaka, nie? <laughs> No ale przynajmniej teraz jesteś świadomy, a mi zależy na tym, żeby moja widownia była świadoma, jeżeli chodzi o ceny. No dobra, teraz wycenimy robociznę.
Policzmy taki pakiet. Ściemniamy szybki. Kilka tutaj właśnie gadżetów jak pasy, jakieś tam pierdółki, cholera wie co ty sobie wymyślisz. I oklejanie całościowe samochodu z wnękami. Wnęki to są miejsca, gdzie otwieramy drzwi, tak? I widzimy oryginalny lakier w tych miejscach, które z reguły są uwalone od błota i naszych stóp. To są wnęki. Z wnękami kleimy samochody z wnękami, mamy klasę, to nie tak, że mamy czerwony samochód, okleimy go na czarno, otwieramy drzwi, a tu czerwony. Kleimy z wnękami, jesteśmy ogarnięci. Robocizna za oklejenie takiego samochodu, tutaj by od Tomka, Tomek bodajże policzył mnie około 3000 zł za oklejenie. Czyli zobaczcie, ja w Mustangu zamknę się mniej więcej 6,5-7 tysięcy złotych za zmianę koloru całego samochodu. Chyba nieźle, co? Myślę, że nieźle. A efekt murowany. I teraz, dlaczego fura jest rozebrana? Okej, rzeczywiście będziemy wymieniać elementy, dokładać dokładki, splittery, inne pierdoły, żeby Mustang wyglądał po prostu jak Street Racer 2021, sztos drogowy na maksa. Ale gdybyście nawet nie dokładali tych elementów, to tak, warto jest zdjąć elementy z samochodu. Wiem, że większość osób się tego boi. Ja gdy zaczynałem przygodę z wrappingiem i oklejaniem swoich samochodów, bardzo się bałem zdejmować elementy, bałem się, że coś popsują. No taka prawda, no wiesz, no to trzeba zdjąć. Dalej mam obawy, tak staram się na to nie patrzeć, nie? Mówię, podeszłem do Tomka, do Kobry, mówię, nie zepsuj nic, bo ten samochód przeżył wiele. Sztrucel. W ogóle dla naszego sztrucelka, że tak wiele ze mną przeżył. Mówię, co jest z tą maską, czemu ta lampa jest tak schowana? What the fuck? Nie, ale jest w porządku na szczęście. <laughs> Dla sztrucelka. Meine Sztrucel. Na imię Sztrucel ma Mustang. Za to, że tyle przeżył. I dalej jest z nami. I teraz w nagrodę robimy mu największy projekt wolnostojącego Mustanga w Polsce. To strzel tu łapeczkę i napisz komentarz. Sztrucel. Jaki chcesz. Szacun Sztrucel, pozdro Sztrucel. <laughs> Zagadaj do Mustanga. Mustang będzie czytał komentarze. Pamiętajcie, tylko napiszcie Sztrucel. Bo tak ma na imię nasz wspaniały wojownik. Wierna maszyna, zawsze ze mną. No dobra, okleimy Mustanga, dołożymy kupę elementów, no ale tak samochód jest rozebrany. Nie bójcie się tego. Dużo lepiej oklejony samochód to taki, gdzie wszystkie elementy folii są schowane, wiecie o co chodzi, za plastiki, żeby były po prostu zaciągnięte od spodu. A dlaczego? Folia lubi odchodzić. Jeśli ukryjemy elementy przed szkodnikami, <laughs> przed szczurami to może nie, ale przed czynnikami zewnętrznymi, jak światło, deszcze, grady i takie inne pierdoły, to ta folia nie będzie nam się podrywać. Można okleić samochód. Znam wiele osób, które oklejają samochody bez rozbierania. Ale z czasem użytkowania wiem, że folia odchodzi. Nie jest to w porządku. Naprawdę nie jest to w porządku, będziesz się denerwował, będziesz próbował to poprawiać, a skończy się na tym, że sam zepsujesz i na nowo będziesz kleił cały element i 5 stówek albo tysiaczek tak o poleciał lekką ręką. Raz rozebrany Mustang, nieraz warto, jak samochód miałeś sprowadzony albo bity, sprawdzić, czy może wiesz, czy wszystko jest na miejscu, czy czegoś nie brakuje, czy coś się nie urwało podczas użytkowania. Nie bój się. Ktoś to złożył, ktoś to rozłoży i na twoich oczach to złoży. <laughs> Więc tego nie musisz się bać. O, czekaj, to jest jakiś alarm włączyli. To znak, że muszę zmienić kadr.
Najbardziej istotne informacje moim zdaniem wam przekazałem. Teraz pokażę wam, co dzieje się właściwie z Mustangiem, bo tego nie widzieliście. Pyk. Nie ma nic. <laughs> Zobaczcie środek. Też pusto. Drzwi się otwiera w ten sposób. Zobaczcie, pyk. <laughs> Zalinkę. Puściutkie. Progów też nie ma, słuchajcie. Wszystko jest zdjęte. Na tyle jest grubo. <laughs> Nie ma kompletnie nic. No cóż. Czas zaprosić Kobrę. Poznacie Kobrę, poznacie wrapera i osobę, która w Fine Auto, czyli miejscu, które ja polecam dla was, które robi wszystkie swoje samochody wizualnie, tak? Bo tutaj głównie zajmujemy się wizualizacją samochodów, ochroną lakierniczą i takimi tymi pierdołami. To Fine Auto. Tutaj poleca Saszkin. A teraz poznacie Kobrę, czyli osobę, która obsługuje Fine Auto pod kątem wrappingu samochodów. Fine Auto ufa Kobrze, Tomkowi. Więc ja też mu ufam. Tomek, a teraz cię zapowiadam i teraz wbijasz materiał. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. Tomek pierwszy raz będzie przed kamerą, więc możecie mu łapeczkę napisać tutaj. Napisać może nie, napisać komentarz możecie do Tomka, że good luck, have fun. Ślecie łapeczkę do Tomka, bo Kobra pierwszy raz przed kamerą. <laughs> Korzystając z okazji tej ciszy w nowej hali Fine Auto, tutaj będą działy się czary mary, ale tego wam jeszcze nie pokażę, bo to w przyszłości będą niespodzianki. Przyszedł nasz gość. I to nie jeden, bo jeszcze jest Żaku, ale Żaka to znacie, Żaka to już prawie, że kochacie. Dobra, to odwracam was. Pyk. Może jakiś dzień dobry.
Siema, siemka.
Siemanko.
<laughs> Tomasz Kobra, Żaku, Paweł El Pablo.
Witam.
Dobra, gitara. Ale najpierw przejdziemy do Tomka. Tomek, powiedz mi, jak długo zajmujesz się wrapowaniem samochodów?
No gdzieś około 5 lat już w tej branży siedzę.
Dobra, teraz kolejne pytanie. Pewnie każdy się zastanawia. Powiedz czasowo, oklejenie tego Mustanga. Dodatkowe elementy w stylu oklejenia szyb, ściema, jakieś tam pierdoły ala pasy i inne duperele, co klient sobie zażyczył, plus zmiana koloru. Jak to wychodzi godzinowo?
No godzinowo gdzieś taki projekt jak tutaj na Mustangu robimy, to gdzieś około 70 godzin trzeba poświęcić, bo demontujemy też całe auto, jak widać rozbieramy zderzaki. Zderzak w Mustangu jest jednak trudnym elementem, wypada to zdemontować, żeby to estetycznie wyglądało, więc gdzieś około tych 60-70 godzin poświęcimy na to autko łącznie.
Na dni to mniej więcej ile będzie?
No, 7 dni pełnej pracy, coś takiego.
7-8 dni? Coś takiego? Czyli na grubasie. Dobra, to to już wiemy, czyli nie jest aż tak źle. A teraz polecimy takim grubym i wrednym pytaniem. <laughs> Powiedz mi, bo odcinek, który tutaj prezentujemy, jest dla uświadomienia widzów, odbiorców na temat tego, żeby po pierwsze nie bać się car wrappingu, do tego przejdziemy w ostatnim pytaniu, ale też, żeby być świadomym i nie dać się oszukać. Powiedz mi, czy znasz jakieś tam szery bajery, jak to wraperzy i firmy wraperskie, no po prostu troszeczkę wyłudzają kapuchy od klientów?
A czy różnie to bywa? Zdarza się, że gdzieś tam klienci próbują użyć tańszej folii, wmawiają klientowi, że to jest folia wylewana, czyli najlepszej jakości, a niestety po czasie, po pół roku, po roku to widać, to wychodzi i bez sensu przepłacać, potem to poprawiać. No zdarza się też przy zmianach koloru, często używamy jakichś folii chińskich, często klienci <laughs> próbują swoją folię zaproponować, od czego zawsze uciekam, bo to jest folia niewiadomego pochodzenia i nigdy nie wiemy, jak to się zachowa po czasie na aucie. No i tutaj, że tak powiem, ta folia to jest manewr, gdzie można sobie troszkę ceną regulować, a niekoniecznie.
A w jaki sposób klient może ogarnąć, że kupiliśmy tą folię, którą zamówił?
No, teoretycznie, jeżeli zostawia auto na usługę oklejenia i odbiera gotowe, no to nie jest w stanie do końca zweryfikować. No chyba że wcześniej wybiera z próbnika folię, na każdym próbniku jest nazwa firmy, czy to Averka, czy 3M, czy Oracal, czy jakakolwiek inna. No i wtedy może sobie sprawdzić z tym próbnikiem, czy to jest aby na pewno ta folia, a nie jakiś zamiennik innego producenta.
Czyli kontroluj, znaczy ufaj i kontroluj. <laughs> A teraz powiedz mi, jaka folia twoim zdaniem jest najlepsza?
Dokładnie. Avery Dennison według mnie jest obecnie najlepszy na rynku.
No i dobrze, bo to moja folia ulubiona. I teraz ostatnie pytanie, bo dzisiaj u Żaka pojawił się klient. Powiedz, Żaku, na co się klient nie zgodził?
Klient nie zgodził się na rozkręcanie, rozbieranie samochodu. No, jak zobaczył Mustanga, to powiedział, że w życiu on nie chce, żeby jego auto było tak rozkręcane,
Jak zobaczył Mustanga, prawda?
Przeraził się.
ale moim zdaniem właśnie rozkręcanie auta pomaga uniknąć błędów typu cięcia gdzieś tam po lakierze, jakichś innych niedoróbek, wstających krawędzi, bo im więcej rozbierzemy, tym większe elementy jesteśmy w stanie okleić bardziej profesjonalnie, dzięki temu później to się odbija na jakości, nie? I trwałości.
No i super, czyli widzicie, powiedziałem wam dobrze, tutaj odezwało się szefostwo, no ja to odpowiem wam szczerze, no co ja mam powiedzieć, jak oni mówią tylko i wyłącznie prawdę. Dobra, i teraz ostatnia rzecz, no bo jeżeli powiedzmy jakieś ekipy, na pewno, które mnie oglądają, chciałyby oklejać furę i tu okleją ją uczciwie, no uczciwie czy nieuczciwie?
Uczciwie.
<laughs> Ale słabo przekonująco, no dobra, uczciwie.
Uczciwie. <laughs>
<laughs> Żaku, to powiedz mi w ogóle jak współpracujesz z Kobrą, bo ogólnie Kobra funkcjonuje w wielu miejscach.
Tak, wiesz co, nasza historia zaczęła się w ogóle od gimnazjum. <laughs> To też jest to, że chodziliśmy razem do gimnazjum.
No, dokładnie.
Może nie wyglądamy, ale jesteśmy w bardzo podobnym wieku. <laughs> To też jest to. I tak naprawdę ja zanim otwieraliśmy Fine Auto, już znałem Tomka, już działałem z nim w jakichś takich mniejszych projektach. Pierwszy wspólny projekt to była Corvetta. To było jakieś 4 lata temu, coś takiego.
C6 chyba, nie?
C6, no. Corvetta C6 4 lata temu. No i teraz po prostu wspieramy się nawzajem. Jak jest więcej pracy, to po prostu się uzupełniamy, pomagamy sobie, oklejamy razem, także
Czyli jest dobrze.
jest dobrze. <laughs>
No to moi kochani, jak widzicie, postawiłem wam najważniejsze i najbardziej potrzebne informacje związane z wrappingiem, oklejaniem samochodów. Na co nie dajcie się naciągnąć, na co uważajcie. Wiecie, gdzie robić, to jest oczywiste. No, fajne auto, Cobra, prosta sprawa. Wszystko jest w opisie, klasycznie. Mam nadzieję, że taki informacyjny materiał wam się podobał. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Czasem staram się wydać troszeczkę merytoryki. Wiadomo, szalejemy, ale chcę, żeby moja widownia była świadoma, bo na tym mi zależy. Walczmy o swoje, nie? <laughs> Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.